Hej, hej! Z tej strony Wróżka Roza. E, dzisiaj chciałam zaprosić e, znaki ziemskie, czyli byk, panna i koziorożec na horoskop tygodniowy od dwunastego do osiemnastego października. Robię troszeczkę filmy wcześniej z racji tego, że jestem przeziębiona i nie wiem jak, w jakiej kondycji będę i moje gardło. Zawsze można zrobić wcześniej, a gdy, brak, gdy zostanie trochę czasu, to zawsze w wolnej chwili mogę nagrać film z serii Wybierz kartę czy coś w tym rodzaju. Słuchajcie, ja bardzo Wam dziękuję, że przybywa Was na kanale, że subskrybujecie mój kanał. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Jest mi bardzo, bardzo miło, to mnie motywuje do pracy. Cieszę się, że mnie słuchacie, że jesteście i że będzie nas więcej. Weźcie poprawkę, że nie ze wszystkimi będzie ten horoskop rezonował. Jeżeli nie rezonuje, to mm, potraktujcie to jako formę zabawy. Jeśli rezonuje, to oczywiście dajcie znać. Jeśli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga, na Facebooka Wróżka Roza. Jak widzicie, na wprost jest zdjęcie, z którym jestem <clears throat> tak jakby mm, powiązana i można mnie rozpoznać, że to właśnie ja. No co, nie będziemy przedłużać. To zobaczmy, co w finansach dla byka od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Finanse, byk. No wy moim zdaniem przechodzicie przez jakąś transformację, tak? Tutaj być może wasza wiedza, yy, wasza wiedza, yy, uduchowienie, moim zdaniem wychodzicie z ubożenia, tak, wychodzicie z ubożenia, yy, zwracacie uwagę też na równowagę, ale tak jakby mniej na emocje, a na wasze potrzeby, waszą wiedzę, wasze wnętrze. Więc tutaj y, bardzo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, że tak jakby nieistotne są dla Was y, do końca finanse, y, tylko y, równowaga między dawaniem a braniem. Y, jeśli y, Jeśli staraliście się o kredyt, to go dostaniecie. Dostaniecie go tutaj i nie bójcie się prosić, tak? Bo tutaj ta pani prosi, tak? Ta pani prosi, wyciąga ręce. Nie dostrzega tutaj, że, że są gdzieś tam pieniądze. Czyli mm, runie to, co dotychczas, tak? Czyli yy, to zubożenie, że już po prostu to mija, to los się tym zajął. I zobaczcie, wchodzicie w coś nowego. Jeżeli dostajecie jakąś nową ofertę pracy, to tak jak powiedziałam, ym, robicie to od serducha, tak? Tylko wiecie co? Nie bierzcie za dużo na siebie, nie bierzcie za sie- na siebie za dużo obowiązków, yy, no bo yy, pytanie, czy wasz organizm jest to w stanie wytrzymać. Ale słuchajcie, jest spełnienie. Jeżeli yy, załatwiacie kredyt, dostaniecie go, to już ten czas mija, już, już to najgorsze minęło, yy, udaje się. Jeśli staracie się o pracę, też Wam się uda. Więc tutaj słuchajcie też swojej wiedzy, intuicji, yy, wiecie jak pokierować tym, yy, pełna dyplomacja i, i, i cierpliwość też, tak? Tylko pamiętajcie, nie bierzcie na siebie za dużo. Yy, zwracajcie uwagę na tą równowagę, tak? Między braniem a dawaniem, tak? Żeby, yy, nie, żebyście się nie czuli właśnie zubożeni, że tyle z siebie dajecie, a może zapłata jest yy, zbyt niska. Więc tutaj po prostu pod tym kątem. Dobrze, zobaczmy, co w uczuciach dla byka od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Dla niektórych szykuje się romans, słuchajcie. Yy, nie nastawiajcie się na coś stałego. Yy, może to być pan z jakiegoś tam, czy pani z innego miasta. Yy, więc tutaj po prostu wy może wyczekacie, może już tutaj jest jakaś korespondencja. Wy liczycie na to, że, że, że będzie coś więcej. Niewykluczone, ale na dzień dzisiejszy bardziej bym się nastawiała tutaj na romans, tak? Przeważnie rycerz kielichów mówi o tym, że z tej mąki chleba nie będzie. Tak, to jest osóbka, która lubi imprezy, albo wy się poznacie na imprezie, tak? Sprawy pójdą do przodu, dojdzie do spotkania.
Yy, sukces, tak, ale cały czas zobaczcie, dwie buławy, dwa yy, konie w, w tym kochankowie, to są wybory, czyli tak jakby być może jesteście w trójkącie. Yy, trzy buławy też mówią, trzy osoby, trzy yy, kielichy też mówią o tym, że mogą być, tak, wy marzycie o tej stabilności, o, o, o domu, ale na dzień dzisiejszy tutaj są wybory. Albo ta osoba musi dokonać wyboru, albo wy. Jest tu jakiś trójkąt, więc tutaj po prostu y, coś jest na rzeczy. Przyjrzyjcie się bardziej y, tej sytuacji tutaj. W stałych związkach też no, podobna sytuacja, że może być trójkąt, ale niekoniecznie. Może tutaj być też y, no, dziecko, tak? Że tutaj po prostu dziecko się pojawia, no, trzecia osoba w, w związku. No i też wtedy jest też taka transformacja, że, że no jest ta stabilność, ale dochodzi trzecia osoba. Ale no trzy kielichy i ci kochankowie, no ten rydwan to też no zwróćcie uwagę, czy nie ma osoby trzeciej, tak? Yy, zobaczmy, co w zdrowiu od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego, na co mają byki zwrócić uwagę. No płuca, tak? No może będziecie musieli tutaj iść do specjalisty. Albo wyniki mogą być fałszywe i będzie trzeba je powtórzyć, tak? Tutaj po prostu um, <clears throat> wskazany jest ruch, dużo ruchu, macie dużo stresu, nerwowość, dużo ruchu i wychodzenie na spacer. Jeżeli macie zwierzaki, to dużo spacerów, dużo przebywania na łonie natury, ale również zwróćcie uwagę na alergię na zwierzaki, na futrzaki, tak? Tutaj może być właśnie ta alergia, bo ym, są chmury, czyli zwracać uwagę na to, co, y, gdzie przebywamy, czym oddychamy, y, i z tego powodu mogą być tutaj problemy. Jeżeli palicie papierosy, to starajcie się je ewidentnie tutaj porzucić, bo to nie jest na Waszą korzyść. I zobaczmy teraz, yy, jaka będzie karta rady dla byka od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej, czyli inwencja twórcza, czyli macie zdolności do kreowania, zresztą wszyscy jesteśmy kreatorami swojego losu. To nie jest tak, że wróżka coś Wam powiedziała i, i macie w to wierzyć i czekać na spełnienie. To Wy kreujecie swoje życie, to Wy jesteście kowalami swojego losu, to Wy jesteście sterem swojego życia. Zobaczmy, co będzie jako druga karta rady dla byka.
Miej odwagę się zmienić, czyli zmiany, jeżeli może ta wieża właśnie, co, która się pojawiła, tak, że wszystko tutaj runie, no to może właśnie czas na zmiany, ale zmiany zaczynamy od siebie, nie próbujemy kogoś zmienić, bo słuchajcie, nie zmienicie nikogo, to, to jest mało realne. Wy musicie zacząć zmiany od siebie, tak, tego co wy chcecie. Zapiszcie sobie swoje cele, swoje zamiary, swoje marzenia i próbujcie do tego dążyć, tak? Yy, nic nie na siłę oczywiście, małymi kroczkami, tak? I po kolei, nie od razu wszystko. Dobrze, drogie byki, ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Yy, pozdrawiam Was i ściskam cieplutko. Dbajcie o siebie i o swoje zdrowie, bo jak widzicie, ja pozaziębiana i walczę już z tym przeziębieniem kolejny tydzień. Mam nadzieję, że się wykuruję. No ale cóż, zobaczymy. No i do następnego razu. Ściskam Was cieplutko, buziaczki, pa! I zapraszam kolejny znak zodiaku. To będzie Panna. No i zobaczymy, co tutaj dla Panny na ten tydzień od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. I oczywiście yy, traktujemy to jako formę zabawy, tak? Nie jako wyrocznie. Yy. Jeśli rezonuje, to oczywiście, drogie panny, dajcie znać w komentarzu. Da, proszę też o łapki, o subskrypcję, jeżeli ktoś tego nie zrobił. No i co? Jedziemy z koksem. Finanse od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Finanse dla panny na ten tydzień. Co tutaj się będzie działo? No, coś nowego, fajnego, dosyć stabilnego. Tylko wy tak jakby niezbyt chętnie do tego y, podchodzicie. A macie potencjał, słuchajcie, i wykorzystajcie go. Wykorzystajcie swoją wiedzę, wykorzystajcie swoje mm, atuty. Tu też no, są stany lękowe, wy się czegoś boicie. Dużo tak jakby jest tajemnic, ale wy też macie swoją wiedzę, słuchajcie swojego wnętrza, macie dużą intuicję, więc tu po prostu trzeba zacząć działać. Jest paź yy, monet, yy, słuchajcie, to też może być, żebyście się wsłuchali w swoje wnętrze, intuicja, czyli wewnętrzne dziecko, tak? Yy, może macie jakieś marzenia z dzieciństwa, które chcieliście realizować i może to jest właśnie ten czas teraz, by z tym ruszyć. No zobaczcie.
Znowu kapłanka. Tak, wy macie te stany lękowe, że obawiacie się, że, że nie dacie rady. Ale jest as. No słuchajcie, musicie się odciąć od tych chorych myśli. Musicie odciąć się od tych myśli i próbować, tak? Iść do przodu. Tak, iść do przodu, bo to wam da stabilizację. Wy dzięki temu narodzicie się na nowo. Słuchajcie, wy się nie oglądajcie, tylko zaczynajcie działać. Zaczynajcie działać. Zobaczcie, podchodźcie do tego z miłością. No musicie dokonać po prostu tego wyboru. Wy się ewidentnie boicie. No znowu wybory. Albo praca na dwa fronty, tak? Czyli z dwóch źródeł praca. Jeżeli się boicie, to może po prostu zacznijcie. No ale słuchajcie, znowu jest as. Wy macie działać, wy macie działać, nie oglądać się, tylko iść do przodu, tak? Czyli ewidentnie tu karty mówią, że jeżeli boicie się dokonać wyboru, to zacznijcie działać na dwa fronty. Czyli możecie mieć źródło utrzymania z dwóch źródeł, tak? Czyli tutaj, jeżeli macie wątpliwości, a dokonacie wyboru później. Zobaczmy, co w uczuciach dla panny na ten tydzień. O, też wybory znowu. Tylko teraz pytanie, czy to są wybory między samotnością a, a tym, żeby być z kimś? Słuchajcie, tu się pojawia ktoś na stałe. Może to być też, że no, pojawia się w, w rodzinie dzidzia, tak? I tutaj też tak jakby zmiany takie już inne idą do przodu. Może ktoś być z podróży, ktoś dojezdny, albo no nie wiem, może jakaś przeprowadzka, może coś musicie tutaj, coś jest na rzeczy. Więc tu, no ale osiągacie sukces, słuchajcie, tu idzie to, to wszystko ku dobremu, więc yy, powinniście podjąć dobrą decyzję. Zobaczmy, co nam karty wyjaśniające yy, powiedzą. No jest spełnienie, no słuchajcie, no co tutaj dużo mówić. Spełnienie na poziomie, no i no, <laughs> dwa kielichy. Słuchajcie, nie no. Wy się bijecie z myślami, wy się bronicie przed jakimś uczuciem. Może jeszcze kogoś tutaj macie na, na, na oku i nie wiecie, ale tutaj jest piękne, prawdziwe uczucie, słuchajcie. Rozejrzyjcie się. No i słuchajcie, znowu jest rydwan.
No może, może jesteście w trójkącie i musicie dokonać wyboru, tak? Bo tutaj też te dwie monety o tym mówiły. No albo może się pojawić y, niepożądana ciąża, tak? I boicie się tego. No ale ogólnie, no to fajne karty. Może nieodpowiedni moment. Ale no czasem los tak zadziała, nie? Że niekoniecznie chcemy. No ale może tutaj chodzi właśnie o tą przeprowadzkę, tak? Zmiana pracy, zmiana domu, zmiana, no przewrócenie, że tak powiem, życia do góry nogami. Tak jakby tutaj może w tym tygodniu będziecie podejmować takie decyzje. Dobrze, zobaczmy co w zdrowiu dla panny od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Słuchajcie, poziom żelaza ogólnie, suplementy, dieta, zwróćcie uwagę na to, co jecie, krążenie, czyli tutaj też y, krążenie, ciało, może też będziecie potrzebować jakiejś metamorfozy, czyli nie wiem, tatuaż, farbowanie włosów, yy, może jakiś botoks, jakieś operacje plastyczne, może pójście na siłownię, czyli tutaj zwrócenie na uwagi na swoje ciało, ale też układ hormonalny, układ immunologiczny. Ym, no przede wszystkim to krążenie, tak? Ym, mogą być też jakieś sprawy jelitowe, na które się nawracają, coś tutaj się, no ewidentnie musicie zwrócić uwagę na to, co jecie. Kluczem do waszego zdrowia jest odpowiednia dieta, tak? Czyli tutaj, jeżeli jest za dużo cholesterolu, tak? To no zmienić dietę, tak? Co po, pomoże wam na przykład schudnąć, tak? I, i, i no ewidentnie musicie tutaj zwrócić uwagę na to, co jecie. Czyli zmiana nawyków żywieniowych, co też wpłynie na wasze samopoczucie, jak i wasze ciało. Dobrze, zobaczmy, jaka jest karta rady na ten tydzień od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Karta rady. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie, czyli wybór. Widzicie to, co powiedziałam, czyli te wybory, ten rydwan, no nie wiem, sprawy pójdą do przodu, ale tu jeśli chodzi o pracę, czyli pozbądźcie się też yy, tych stanów lękowych, tych tajemnic. Słuchajcie w sobie, wsłuchajcie się w siebie i znajdźcie rozwiązanie w sobie, czyli w tym wewnętrznym dziecku, czego wy tak naprawdę chcecie, tak?
I zobaczmy, co tutaj druga karta rady nam powie dla panny na ten tydzień od dwunastego do osiemnastego października. Jesteś powiązany ze wszystkim. No tak, jesteście, jesteśmy wszyscy powiązani z całą ziemią, ze zwierzętami, z, z, z przyrodą, tak? No co, gdyby nie było wody, nie napiłbyś się wody, byś nie żył, tak? Gdyby nie było wody, by nie rosły rośliny, yy, które no jemy, tak? Czyli warzywa. Niektórzy są mięsożerni, tak? Czyli no też, no, yy, no to wszystko jest, widzicie, powiązane. Także no jesteśmy częścią świata, wszechświata. Więc tutaj po prostu, drogie panny, yy, no wsłuchajcie się w swoją tą intuicję, żeby podjąć dobre decyzje, nawet jeżeli podejmiecie złe decyzje, pamiętajcie o tym, że każdy ma prawo popełnić błąd. Jesteśmy tylko ludźmi, ale chodzi o to, żeby tych błędów nie powtarzać systematycznie, tak? Czyli y, uczyć się na tych błędach, wyciągać wnioski, że y, jeżeli ra, raz popełniłem błąd, to y, żeby nie popełnić znowu tego samego błędu drugi raz. Czyli y, nie dać się y, gdzieś tam zaprowadzić na manowce, że tak powiem. Dobrze, drogie panny, wszystkiego dobrego na ten kolejny tydzień. Ściskam Was ciepl- cieplutko, dbajcie o siebie, o swoje zdrowie. Y, jakieś witaminki, suplementy polecam, żebyście tutaj brali, wyrównali poziom y, witamin. No i co? Wszystkiego dobrego i buziaczki do następnego razu. Pa! I zapraszam kolejny znak zodiaku, czyli teraz będzie Koziorożec. I też zaznaczam, że nie ze wszystkimi horoskop będzie rezonował, więc traktujcie to jako formę zabawy. Jeśli rezonuje, to dajcie znać w komentarzu. Zapraszam też do lajków, do subskrypcji. O, oczywiście bardzo dziękuję, że jest Was coraz więcej tutaj, że słuchacie mnie, że, że kanał się poszerza, więc y, mnie to motywuje do pracy. Jeśli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to oczywiście zapraszam na bloga Wróżka Roza. No a teraz póki co zaczynamy czytanie. Co w finansach dla Koziorożca od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego? Finanse.
Mm. No coś tutaj runie, ale słuchajcie, runie po to, by y, były te zmiany. To są takie, jeżeli wy nie chcecie zmian, to no los zrobi to za was, tak? Ale to są po to, by y, było lepiej. Trochę to tak jakby może was wprowadzić w jakiś stan depresyjny, jakąś niepewność, ale wy już z tego wychodzicie, będziecie z tego wychodzili, z tych stanów lękowych, stanów depresyjnych, yy, czyli tutaj yy, no zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany. Zobaczymy, co nam powiedzą karty wyjaśniające. Wychodzicie z zawieszenia. Być może ktoś nie miał pracy i yy, zastanawiał się, co zrobić. Pojawiła się nowa oferta i wchodzicie w coś nowego, tak? I wychodzicie właśnie z tych stanów lękowych. Niemniej wy się boicie i tak jakby starajcie się zachować tą równowagę. Yy, ale spójrzcie na tą sytuację z innej perspektywy. Jeżeli pracujecie i są jakieś zmiany, no to te zmiany muszą się dokonać, tak? Musicie się z tym pogodzić. Z czasem stwierdzicie, że to wychodzi na lepsze. Zwracajcie uwagę jedynie na równowagę. Cały czas te dwójki są, czyli równowaga. <laughs> Zobaczcie, nie będę już ciągła, widocznie tak musi być. Czyli tak, tak musi być. Włóżcie w to troszeczkę serducha, pogódźcie się z tym, że tak musi być i będzie dobrze. Jeżeli staracie się o kredyt, to dostaniecie ten kredyt. Zwróćcie uwagę tylko na, na umowy, jak są sporządzone, czy, czy wszystko jest prawidłowo. Chociaż tu powinno być dobrze, ale no, żebyście też za dużego kredytu nie brali, żebyście nie, nie przedobrzyli z tymi finansami. Czyli też zwróćcie uwagę na to, jeżeli wydajecie pieniądze, żebyście zachowali równowagę, umiar, żeby nie stracić więcej niż, niż możecie, tak? Żeby później Wam nie brakowało. Dobrze, zobaczmy w uczuciach, co tutaj y, się dzieje. Eee, bitwa ze swoimi myślami, stany lękowe, stany depresyjne. Eee, myślę, że, że tu już czas z tego wyjść. Może się pojawia jakaś nowa osóbka.
Ale wy jesteście czymś przygnębieni. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Chyba za dużo w tym związku dajecie od siebie. Karty mówią, że powinniście zachować umiar, czyli yy, ta równowaga powinna być, tak? Bo wy dajecie bardzo dużo z siebie i tak jakby mm, to was dobija, że nie ma y, równowagi. Nie ma równowagi. Y, słuchajcie, jeżeli dajecie za dużo od siebie, no to odpuśćcie po prostu. Czasem trzeba odpuścić, by nie wypłoszyć tej osoby. Zobaczmy, co nam karty wyjaśniające. Zobaczcie, dużo, no stany lękowe, ewidentnie, no deprecha jak byk. No i karty nie chcą mówić, stop, tak? Czyli tutaj, yy, no, wy nie wiecie, do, jakiego dokonać wyboru. Praca nad sobą. Praca ewidentnie nad sobą. Słuchajcie, yy, żeby być szczęśliwym, wy może sami nie doceniacie, co macie i dlatego jesteście nieszczęśliwi. Więc, więc tutaj po prostu yy, czasem tak jest, że jesteśmy ciągle niezadowoleni ze wszystkiego, tak? Nie, nie potrafimy doceniać yy, to, co nas otacza, to, co mamy i ciągle narzekamy. Yy, trzeba być wdzięcznym za to, co mamy. Zacznijcie to dostrzegać, co macie i kogo macie. Czyli tutaj praca nad sobą, nad uduchowieniem, nad swoim wnętrzem. Yy, nie zamykać się, zachować umiar i wejść w głąb siebie, tak? Czyli czasem zak- zakryć te klapki, ale zobaczyć też we wnętrzu, czego ja chcę, czego ja oczekuję i yy, zacząć nad tym pracować, zacząć nad tym pracować. Może tu chodzi też o wnętrze, żeby samego siebie pokochać, żeby nad samym sobą pracować. Zachować umiar, umiar, nie pakować się w jakie byle jakie związki, byleby kogoś mieć, a później cierpieć i później te stany depresyjne. Wy musicie zacząć szanować siebie. Tu chodzi o y, poczucie y, własnej wartości. Dobrze, zobaczmy, co w zdrowiu dla koziorożca od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Zdrowie.
Spacery się kłaniają, może niektórzy wyjadą do jakiegoś, y, gdzieś do sanatorium, tak, ale tutaj głównie połączenie z, z łonem natury, korzystajcie jak najwięcej, wyjazdy do lasu, jakieś wyniki. Wyniki tutaj też trzeba zrobić, bo są y, dużo tajemnic. Zwróćcie uwagę na dietę, zęby, tutaj ewidentnie, tak, układ y, hormonalny, więc tu y, trzeba y, popracować. Też może chodzi o to, by zwrócić uwagę na dietę, by popracować nad swoim ciałem, y, zmienić y, nawyki żywieniowe, tak? I tutaj po prostu y, może trzeba zasięgnąć wiedzy fachowców, udać się do dietetyka, może też praca na, nad ciałem, metamorfoza, czyli siłownia, tatuaże, nie wiem, fryzjer, tak, że będziecie zmieniać fryzurę, no, no nie wiem, no tutaj po prostu tak, taka sytuacja się pokazuje, że, ale też mówię, zwróćcie uwagę na hormony, bo być może jecie jakieś takie rzeczy, gdzie tam te hormony szaleją, tak? Więc tu po prostu trzeba zwrócić uwagę na to. Dobrze, zobaczmy, co nam karty rady powiedzą dla koziorożca od dwunastego do osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Karta rady. Wyznacz sobie cel, zapisz go i pochwal się wynikami. Małe kroki prowadzą do wielkich czynów, czyli należy sobie wyznaczyć cele i zacząć działać, tak? Małymi kroczkami, czyli dany cel, jeżeli jest coś dużego do osiągnięcia, zrobić plan. Tak jak niektórzy robią biznesplan, jak to osiągnąć, no to na tej zasadzie, tak? Zapisać cel i działamy, co robimy po kolei, żeby to osiągnąć. Zobaczmy, co nam powie druga karta rady. Koziorożec od dwunastego do osiemnastego października. Obdaruj miłością siebie i innych. Czyli to, co powiedziałam, chodzi tutaj o pracę nad samym sobą, nad swoim wnętrzem. Wy musicie tak jakby zmiany zacząć od samego siebie, drogie koziorożce, żeby wyjść z tych stanów lękowych, czyli praca, praca, jeszcze raz praca nad samym sobą. Dobrze, to by było na tyle, drogie koziorożce. Wszystkiego dobrego. Ściskam Was cieplutko, dbajcie o siebie, yy, dbajcie o swoje zdrowie, dużo witamin, yy, suplementów teraz sobie bierzcie, żeby się wzmocnić na, na zimę, bo jak słyszycie, no jestem poprzeziębiana, także też yy, jakieś zaniedbania <laughs> powstały. Wszystkiego dobrego, buziaczki i do następnego razu, pa!